No wiek tych osadów, tych skał liczy, liczony jest na jakieś sto milionów lat. Popatrzcie na te paski, popatrzcie, jak to wygląda. No, wychodzi teraz słońce, ale myślę, że nie jest najgorzej. No, witam wszystkich serdecznie z Beskidu Małego. Jesteśmy dzisiaj, bo nie jestem sam, jestem z żoną. Jesteśmy w miejscowości Kozy, niedaleko Bielska Białej. No, pokażę Wam dzisiaj niesamowity kamieniołom. Nie jestem tu pierwszy raz, ale pierwszy raz kręcę materiał dla Was na ten temat. No to ruszamy. No idziemy cały czas do góry, deniwelacja rośnie. Powiem Wam, teren się zmienił po latach niesamowicie. A sam kamieniołom zlokalizowany jest na wysokości sześćset metrów nad poziomem morza w Kozach Górnych, na północnym stoku Chrobaczej Łąki, która jest tam gdzieś wysoko. Też materiał macie na moim kanale na ten temat, jeżeli by kogoś interesowało. Jest tam taki konkretny właśnie krzyż na szczycie Chrobaczej Łąki, no, w Beskidzie Małym. No, w Parku Krajobrazowym właściwie Beskidu Małego, a także na granicach obszaru Natura dwa tysiące Beskid Mały. No, przed nami widać obecnie ruiny dawnej kolejki kamieniołomu w Kozach. Powiem Wam, są tutaj też jakieś pomniki. Właśnie na tym terenie były tej kolejki, kolejki, nie wiem czy dobrze widać, jakiś posąg. Nie wiem, kogo on do końca przedstawia. Jakby co, to piszcie w komentarzach. A tam w oddali widać posąg albo pomnik, obelisk Kozy. No chyba ze względu na nazwę tej miejscowości. A my przyszli żeśmy tam z dołu takimi zakrętami, zawijasami i idziemy teraz do góry. No, piętra wyżej tego kamieniołomu. No, kamieniołom przed nami, powiem Wam, jakaś ciężka chmura też na naszym niebie wisi. Miejmy nadzieję, że no, jaka przejdzie, bo z lewej wygląda to całkiem interesująco. No i widzimy pierwszą ścianę łomu, a Skała ustawiona jest tam tak poziomo, jakby powiedzieć, trawersuje po prostu to zbocze. No niebawem pokażę Wam to z bliska. Tutaj mamy ten pierwszy łom, jak już powiedziałem, kamieniołomu. A popatrzcie teraz tu na prawo. No tu jest ten konkret, tu jest ten konkret, do którego po prostu żeśmy przyjechali. A jeżeli chodzi też o kamieniołom, no powstał on w latach tysiąc dziewięćset dziesięć do tysiąc dziewięćset dwanaście, kiedy zaczęto no, tu produkować kruszywo dla celów transportu kolejowego i drogowego w ilości około stu ton rocznie. No, wy-, wyrobisko zostało wyłączone z użytku w latach dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku. A przed nami, no nie tylko kamieniołom, ale i Wilczy Staw, który znajduje się właśnie tutaj poniżej. Poniżej występuje tu też flora i fauna. No i zobaczcie, w kamieniołomie taki wagonik, a piszę tutaj tak, wagonik transportowy transportujący kamień kolejki linowej z kamieniołomu na stację kolejową w centrum Kóz. A tutaj taki strumyk i źródełko, które zaczyna się w tym miejscu, które zasila właśnie ten staw, który Wam cały czas tutaj teraz pokazuję. Staw jest tam, a próg taki skalny, którym płynie woda, jest w tym miejscu. Po prawej stronie, myślę, że to w miarę widać, mijamy jeden ze schronów, schronów podczas odstrzału właśnie w łomie. Ten schron służył do schowania się w nim dla ochrony i bezpieczeństwa. A teraz zbliżamy się do centralnego, największego, największej ściany byłego kamieniołomu w Kozach. No już myślę, że coraz lepiej to widać. Atrakcją są właśnie te paski, które tutaj poziomo, już wcześniej o tym wspominałem, się ładnie prezentują. No a w kamieniołomie, bo o tym jeszcze nie mówiłem, no odsłania się seria piaskowców i łupków tak zwanej warstwy legockiej, legockie warstwy. No, różnie o tym można powiedzieć. No, szeroko rozpowszechniona we fliszu tej części Karpat.
No wiek tych osadów, tych skał liczy, liczony jest na jakieś sto milionów lat. Popatrzcie na te paski, popatrzcie, jak to wygląda. No wychodzi teraz słońce, ale myślę, że nie jest najgorzej. No jak obszar Natura dwa tysiące, to popatrzcie na tą kukułkę. Nie wiem, nie wiem, która to jest dokładnie odmiana, ale jest ich tu sporo. Jedna, druga. Powiem wam, patrząc tam na tą całość, no mają się tu świetnie, mają dobrze, ze względu na to, że teren jest podmokły, bagnisty, tu świetnie to widać. No i właśnie w takich warunkach o tej porze roku, w czerwcu, zawsze te kwiatki kwitną. Widać je tam, może GoPro tego nie oddaje, ale spróbujemy podejść tu bliżej i popatrzcie. No i kolejna, popatrzcie, jaka piękna. Tutaj jest jeszcze jedna, no na razie robi się fotka, popatrzcie, fotka, a za chwilę wjedziemy z GoPro i już wam pokazuję i wycisnę z tej kamery, no wszystko co się da. No czy nie uroczy kwiat? Kwiaty? No i mamy tutaj orlika, no może pospolity, może inna nazwa, bo sam do końca nie wiem, ale też pod ścisłą ochroną w naszym kraju. Popatrzcie, na tle tej ściany. Tam w oddali kamieniołom pięknie się prezentuje. A z góry? Z góry wygląda tak. No idziemy teraz drugą częścią tego zbiornika, który cały czas wam tutaj pokazuję. No rybostanu tutaj nie brakuje, wędkarzy nad wodą tak samo. No polecam wszystkim wycieczkę w te tereny, nawet i z małymi dziećmi, szczerze mówiąc, nic trudnego tutaj nie ma. Jedyne co może być takie, no ale chwilowe, to te podejścia na samym początku filmu, które żeście widzieli, ale nie są tak straszne. No pamiętacie, jak pokazywałem wam tam z dołu kozę, no i ten pomnik, który znajduje się tutaj po prawej stronie, koza jest tutaj, a na tle kozy no Małgorzata, moja żona.
No, w oddali niesamowity widok na Wyżynę Śląską, w ogóle na to województwo. Tam, bardzo, bardzo daleko, potężny zbiornik wodny to zbiornik Goczałkowicki, koło Goczałkowic Zdrój i nie tylko. No popatrzcie, z tego poniższego piętra, z tej platformy byłego kamieniołomu, obecnie wszystko tu zarośnięte. Gdy tu byłem dawien dawno, tutaj jeszcze wystawały po prostu łupki, piaskowce i tym podobnie. Po latach to wszystko zarosło, a w dole tam no miejscowość Kozy, te kolorowe domki. No nie na darmo stanęli żeśmy w tym miejscu. Popatrzcie, tutaj jeszcze mamy Beskid Mały, tak? To też jeszcze Beskid Mały, a tam w oddali, no właśnie, tam w oddali już klimat się zmienia i tam w oddali mamy już Beskid Śląski. No praktycznie ścieżki tu są wszędzie. Tam jest koza, tam jest staw, tam jest główna ściana tego łomu, tam kolejna. A my teraz schodzimy od tej strony, zupełnie w innym miejscu, by popatrzeć na ruiny właśnie po byłej kolejce kamieniołomu w Kozach. No i ten pomnik, który znajduje się tam, kozę żeśmy przed chwilą oglądali. Spróbujemy też go obejrzeć trochę bliżej. No wiadomo, GoPro nie ma zooma, coś tam może jednak mniej więcej wyjdzie. No wyszło słońce, powiem wam, grzeje, grzeje bogato. No zanosi się też na burzę, w sumie też na dzisiaj zapowiadali burzę. Ale my już zdążymy po prostu zwiedzić i pokazać wam to, co w tej okolicy się znajduje. A oto i te przy tych ruinach, o których wspomniałem wcześniej, by podejść jak najbliżej tego pomnika, tej figurki, obelisku, który jest tam u góry. No niebawem wam go pokażę. No oto on. No nie wiem, co on oznacza. Piszcie w komentarzach. Jest dokładnie w tym miejscu. No zrobiony jest tak jakby z blachy jakiejś szlachetnej, nie wiem, mosiądz, miedź, nierdzewka. Ciężko wyczuć. A co przedstawia? No jakiegoś robota, nie wiadomo co. Piszcie w komentarzu, nie będę kombinował. W tym miejscu zachowały się jeszcze stare filary, które tutaj zostały odspawane. Popatrzcie, jaka to musiała być siła, jaka wytrzymałość, żeby ten transport kolejki po prostu działał. Tutaj podobna sytuacja, wszystko wtopione tak jakby w taki żelbet. Jest to tak twarde, że coś, coś niesamowitego. Dobra, a my schodzimy w dół. Jeżeli jeszcze coś będzie ciekawego, coś zauważę, to wam pokażę.
Idziemy sobie taką jednej z alejek. Popatrzcie, jaki żółty, wspaniały kwiatostan. Wszędzie ćwierkają ptaki. Szum liści na drzewach spowodowany od wiatru, ale wiatr nie jest zbytnio silny. No przyjemny spacerek w dół podnóża właściwie kamieniołomu. No i dokładnie w tym miejscu zataczamy pętlę, bo tam żeśmy zaczynali naszą wędrówkę w tamtą stronę. Obeszliśmy, że, żeśmy całość, wychodzimy taką dróżką. No i pokazuję Wam coś jeszcze. Popatrzcie, wiata turystyczna, której dawno, dawniej tutaj po prostu też nie było. Można usiąść, zjeść. Jest i worek na śmieci, pewnie regularnie po prostu zbierany. A zerknijcie na ten budynek, na to stare zdjęcie, które jest tutaj na takiej tablicy. A przedstawia ono co? No właśnie, przedstawia ono te ruiny z transportem tych wózków wąskotorowych do kamieniołomu. No tyle zostało, widać, tu było drewno, podpiwniczenie i właściwie podpiwniczenie, dół tego budynku wykonany z kamienia, z żelbetu, dlatego zachował się do tej pory. A cała tablica wygląda mniej więcej tak. A nawet jest opis. Tu jesteśmy, dokładnie w tym miejscu. No i to by było na tyle, moi drodzy widzowie. Kończę materiał w tym miejscu, już prawie że u podnóża byłego kamieniołomu w Kozach. Jeżeli mój film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, za to serdecznie dziękuję. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału. No, daje mi to bardzo dużo. Jestem mocniej oglądalny na kanale YouTube. Szczerze mówiąc, mocniej odszukiwalny. No i wsparcie, wsparcie, że mój kanał się rozwija. Jeszcze raz serdecznie dziękuję tym, którzy już są, którzy subskrybują, za łapki w górę, które po prostu od Was dostaję, za oglądalność, no i tak ogółem za wszystko. I zapraszam na grupę Eksplorator Polski Mar na Facebooku. No to do usłyszenia. Skąd? Z Beskidu Małego, właśnie z tej przepięknej okolicy.